Siemanko, mamy dzisiaj 26 sierpnia 2021. Jestem obecnie na kawałku, gdzie były ziemniaki wczesne, odmiana Arrow. Po wykopaniu ziemniaków posieliśmy tutaj poplon. Poplon był siany chyba 3 lub 4 sierpnia i powiem szczerze, że superaśnie to wygląda. Zazieleniło się mocno, wręcz aż bardzo gęsto się tutaj zrobiło. Super to wygląda, naprawdę. Nie myślałem, że może aż tak to będzie wyglądało i dosłownie mamy, co tutaj mamy, 3 tygodnie od posiania. No ale w sumie <laughs> pogoda dopisuje, no. Nie ma co tam ukrywać, bo jest co nieraz jakieś tam przepadują deszcze. No i jest, no teraz w sumie już chłodno, ale na początku było bardzo cieplutko, więc szybko to powschodziło. Tak to się prezentuje. Natomiast tutaj też już w najbliższym czasie planuję coś jeszcze może posiać. Być może jest szansa, że jeszcze coś tutaj urośnie, bo tutaj ziemniaki też nadal kopiemy. No i myślę, że jak tutaj uprawię, posieję, to też jeszcze coś urośnie. Tu jeszcze nam zostało może na oko, nie wiem, z poprzeczniakiem to może do hektara, nie no może nie, może tam pół hektara, 70 ary, o, gdzieś tak mniej więcej na oko zostało do wykopania. Natomiast tutaj jeszcze została jedna odmiana, Rudolf, której jeszcze nie kopiemy, bo tutaj bardzo długo macina zielona się utrzymywała, więc szkoda było kopać, żeby po prostu niszczyć, no. Gdzie jak macina zielona, to wiadomo, to wszystko jeszcze ciągnie, rośnie i tak dalej, nie? O, także to chciałem wam pokazać, bo tutaj akurat przejazdem byłem obok dzisiaj, no to mówię w szoku, aż musiałem się zatrzymać i nagrać, gdzie dzisiaj mamy co czwartek, a w poniedziałek kopaliśmy i też tutaj byłem na polu, no to to wyglądało tak, no w miarę przeciętnie. A dzisiaj no to kurde jest sztos. Także super, jestem zadowolony bardzo. No i tyle, no i co więcej? Co więcej, ja Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.